Witam was w kolejnym, już czwartym odcinku Prince of Persia. Ja, ja jestem Moczarnik, to jest Prince of Persia, tak. Trochę tak na szybko, bo jest teraz ogólnie y, siódma godzina. Mam jeszcze trochę czasu przed moją nieukochaną szkółką, także postanowiłem nagrać jeszcze szybki drugi o, odcinek, y, no czwarty odcinek Prince of Persia. Y, spojrzałem sobie z ciekawości przed chwilą w dodatki i spójrzcie, co tu mamy. Mamy tu menadżer, galerię grafik. Tu możemy sobie oglądać po prostu fajne jakieś y, takie arty. Y, za to w menadżerach skór jest bardzo fajna atrakcja. Oprócz tego, y, spójrzcie sobie, jest jeszcze z Piasków Czasu, Książę i Altair. Y, ja sobie wezmę Piaski Czasu na razie. Dość fajnie pewnie to się prezentuje. Yy, wiadomo, że Piaski Czasu to jest pierwsza część Prince of Persia na komputer. Mm, no i co? No to idziemy dalej. Brama miejska, pieczara, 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 brama miejska, pieczara. Dobra. Jaki zamek królewski? Yy, czekajcie. Oby było to miejsce. Tak, to jest ta pieczara. Tam, gdzie są te drzwi. Miejmy nadzieję. Aha, jeszcze miałem wspomnieć a propos tego. Ogólnie tą całą grę mam... Ale śmiesznie wygląda. O lol, to nie jest ten sam książę. To nie jest ten sam książę. O lol, jak on wygląda. Ryja by mu mogli zmienić. Dobra. Co ja miałem wam powiedzieć? Mm. A, y, y, ogólnie tą grę mam z C D X. No nie, czekajcie, bo my jesteśmy w złym miejscu. Czekajcie. Y, ogólnie tą grę mam z C D Action i w C D Action miałem tam um, miałem tam miałem tam yy, właśnie tą grę. Postanowiłem ją nagrać. Yy, oprócz tego jeszcze tam jest jakiś też menadżer skórek dla no yy, podmiany już Eliki na trochę niegrzeczniejsze skórki i no jakieś tam jeszcze egzotyczne. Który to był? Czekajcie, no ten save. Czyżby? No czyżby, czyżby, no musimy spróbować. W każdym bądź razie. Ta, to jest to. Miasto światła.
To ja nie przewinąłem tego. Chyba. <clears throat> Dobra. Miejmy nadzieję, że to będzie ten save. Jakoś to się sra z tymi save'ami. Czekajcie. No, to jest to miejsce. Jak widzicie, tu jest ta brama, którą dzisiaj chyba się w odcinku, nie wiem, ale chyba się okaże.
Musimy ruszać.
Eee, mamy wszystkie już. Aha, musimy zdobyć jeszcze tych ziaren mocy. Troszki. Dobra. A on nie ma tej ręki, żeby się tak drapać. Trochę ta tekstura nie jest taka dupaśna. No fajnie, Altair. Ale jest ładnie dopracowana, nie powiem, żeby były jakieś tam złe zarysy. Ta gra ma swój szczegółowy wygląd grafiki i optymalizacji, wiecie, tej komiksowatej, więc no tutaj nie można powiedzieć, że coś jest źle dopracowane, bo po prostu my tego nie rozpoznajemy. A? A kurde, Altair żeś zrąbał. O, jeszcze jedno ziarno mocy i już możemy... No gdzie ty skaczesz? Jeszcze jedno ziarno, jeszcze jedno ziarno mocy i możemy się udawać do... tam do tej świątyni. No szkurna, Altair! Kurde, co ja mówię, Altair? No książ... księciuniu. Jestem trochę rozkojarzony, bo szkoła nie czeka dzisiaj jeszcze. No i dzisiaj nagram jeszcze serię. Pierwszy odcinek serii z Minecraft z Tymkiem. Dobra. Udajemy się więc do świątyni. Dość długi kawałek do wrócenia się, ale no cóż poradzić. Lika, dawaj. Dobra, wbijamy na górę. Haha.
Aryman nie ma szans.
Eee, dobra. Wow! Fajne, fajne. O kurna. Dobra. Na lewo, nie zgadnę. Spojrzałem sobie na mapkę. Twojej mocy już nie potrzebuję.
On się fajnie drapie ręką, nie? Ajajaj. Jak się w odpowiednim momencie czegoś nie wciśnie, to tak się kończy. Miejmy, miejmy dobre myśli o tej grze, ponieważ ona się nie kończy tak łatwo. Znaczy no, po prostu gra nie oferuje nam zakończenia gry. Po prostu Elika cały czas nas ratuje. Ma moc nieskończalną. O tyle fajna gra, co wcale nie, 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 nie zniechęca, a nakręca.
Roham dorosła.
Dobrze idziemy w ogóle. Może jakiś, yy, jakaś inna droga była przed nami. Inne rozdroże może tam było? Nie. On dziwnie trzyma tą broń. Jak biegnie, bo tak to normalnie trzyma. O, sorry. Zaraz chyba kichnę. O, a. Czekajcie. Nie. Zdawało mi się, dobra. Myślałem, że kichnę. Dobra. Mm. Aha, czy my już jesteśmy w świątyni, tylko musimy się tam, o tam udać. No biegnij, Altair, no. Kurde, Altair cały czas mówię, bo mi nazwa bardzo pasuje. W ogóle wszystkie Assassiny grałem. Wszystkie, dokładnie wszystkie. Revelations też niedawno. Jednakże z tego wam nie będę robił serii, bo tego jest zbyt dużo chyba na YouTubie. Tego właśnie to jest gra zapomniana.
Żyjemy. Jeszcze się nie wydostał.
I z tego co wiem, nikt mi nie polecał tej gry, nikt też w nią u mnie na przykład y, z moich dobycznych kolegów nie grał, a mam kolegę, który grał w sto w tyle gier, że się srać można i ma dwie ogromne, dwume, no
Po tym, co dzisiaj przeżyliśmy, naprawdę wierzysz w rzeczy niemożliwe?
Te płyty nie były zapalane od pokoleń.
dobra, metrowe półki z grami.
To zapewne wynik uzdrowień.
Dzięki nim Aryman pozostanie uwięziony?
Nie, one dają moc Ahurom. Teraz, kiedy są aktywne, możemy dotrzeć do kolejnych żyznych pól. Jeśli je uzdrowimy.
I wtedy zostanie uwięziony, a my będziemy mogli odejść?
Tak.
E, dobra. Hmm. Aha, czy sobie wybieramy moc, tak?
Dzięki tej mocy dostaniemy się na żyzne pola w Mieście Światła i na Zamku Królewskim.
Tu, proszę bardzo. A nie, ja wziąłem krok. No dobra, tam miałem wziąć skrzydła.
Jestem gotowa.
Wzięliśmy krok, to zobaczymy, co robi krok.
Musimy użyć mocy, by dostać się do żyznych pól?
Tak, moce strzegły pól.
Musisz mnie nauczyć, jak się nimi posługiwać.
Masz długie włosy, ziomuś. A bo ty chyba też... Nie, ty miałeś jeszcze dłuższe, tylko że masz tą chustę na głowie, nie? Założoną. No.
Ale fajne! Podoba mi się, jest kozackie niczym nic.
Dokąd nas to zaprowadzi?
Kozackie. <clears throat> Dobra, muszę luknąć, jak jest time. Dobra, jest dobry.
Eliko, proszę, zrobiłem to dla ciebie.
O, podeszedł.
Nasz lud nie musi już wypełniać obowiązku. Drzewo słabnie.
To twoje słowa? Czy Arymana?
Gdzie był Omrast, gdy zabrano twoją matkę? Gdzie był, gdy go potrzebowaliśmy? Eliko, jestem twoim ojcem! Twoim królem!
Spieprza, Iron.
Następnym razem, kiedy będziesz chciał odzyskać córkę, powinieneś dać jej kucyka. Koniec świata to nie najlepszy prezent.
Właśnie, ziomuś. Mówiłem wam, że będę zmieniał sobie te skórki na okrągło. Może nawet wgram tamtego tekst moda, co jest właśnie w tej, na, na tej płycie. No i będę zmieniał skórki, żeby było rozmaiciej. Żebym z księciunio inaczej wyglądał.
Mamy jedną z mocy Ormazda. Możemy dotrzeć do kolejnych żyznych pól. Ruszaj.
Dobra, baby. Możemy się teraz udać w dwa tutaj następne miejsca. Wybierzemy Świątynię Słońca, bo jest najbliżej oczywiście. I... I suniemy ku temu miejscu. Może ja zapiszę jeszcze grę, żeby się potem nam nie zesrało. Yy, tym razem na pieczarze. Napisz. No, jest pustynia. Szybciej, Altair, nie masz biegu specjalnego. Czyli tak zwanego sprintu. Dobra. To tu?
To Jeszby Ormaz.
Yes, sir. Przed wielką przepaścią musimy przeskoczyć przy pomocy Eriki. I wbijamy na ścianę. Ej, co teraz? Aha, tak też można było. Dobrze. Dobra, wiemy gdzie już gdzie iść. Ojej, no. Dobra.
Idziemy.
Dar khidmate ormas.
Bijemy góry.
Aranamaie ormas.
Dobra, pamiętam, że dziś w tej sekwencji gry byliśmy. Tak, to było to pierwsze yy, żyzne pole, które uzdrawialiśmy. Chyba. Czy tam drugie już było? Pierwsze, widzicie? Jest ten okrąg. Jednakże my się udajemy dalej. Gdzie w grze jest o wiele, wiele mniej walki niż tego skakania bardzo przyjemnego. O, o, chodzi o to skakanie jest bardzo przyjemne, nie da się zginąć dodatkowo. Znaczy, no da się zginąć, ale nie w tym sensie. No Elikan za każdym razem nas uratuje. Także bardzo przyjemna gra na rozluźnienie jak najbardziej. Bo czasami te...
Roromeshonbebe.
Fartem tu wskoczyłem. Już myślałem, że znowu będę musiał powtarzać sekwencję gry.
Proszę bardzo.
Co proszę? Aha. Widzieliście, tak szybko podbiegliśmy, że wróg się nie pojawił. Gdzie teraz? Aha, czyli my jesteśmy prawie przy tym żyznym polu.
Osirameshonbebe. Aranamaie ormas.
Kurde, gdzie ty, ziomuś, skaczesz? Dobra, zgiń. Od początku zaczniemy. Mm. Dobra, skoczyliśmy. O to chodzi, baby. O, patrzcie, jak fajnie. Znowu to skakanie mistycznej mocy.
Ależ tu cicho.
Nie mów, że jest cicho. Nigdy nie mów, że jest cicho.
No właśnie, słuchaj się, Elika, księciunia, to daleko zajdziesz. No skoczyłem. Haha. O ty mendo. Trzeba mędę zaspokoić, głodę. I głód trzeba zaspokoić. O ty, bo on jest ten mega szybki. Bum. Bum.
Za Ormazda! Dasz radę! Muszę podejść bliżej! Dobra?
Aha. Popatrzcie, o, orąbał mi ekran jakąś tam... jakimś gównem. Patrzcie, Menda spieprzył.
Czy to nie tam zmierzamy?
Tak.
Dlaczego zawsze zmierzamy tam, gdzie są przeciwnicy?
Nie pytaj się głupio, tylko reaguj i walcz, ziomuś. Ale te moce są zarąbiste. Się zastanawiam, jak te skrzydła mogły wyglądać. Myślę, że jeszcze będziemy mieć szansę ich odblokowania. Co to jest w ogóle, tak naprawdę? Trzeba uważać na to. W każdym bądź razie chyba. O, widzieliście? <laughs> O, się przestraszyłem, jak on krzyknął. Dobra. Nie myślałem, że ten odcinek będzie tak długo trwał. Tak, skacz, tam byś doskoczył, no. Dobra. Ej! Ach, ta wolna kamera. Dobra, najlepiej jak będzie pod nami. No jakim kurna mać prawem? Nie możesz mnie tam już, Elika, przenieść? Myślisz trochę. Ty tam się twoją mistyczną mocą byś wszędzie dostała. Czy są takie sekwencje w grach, które są ciężkie? Czy no może nie jest ciężka, akurat w moim przypadku jest ciężka. Mi się zawsze najgorsze trafi. Fajnie, że to jest dużo sekwencji takich właśnie wspinanych, takich fajnych. Aha.
Nie tam! Eee, dziadu zasrany. Boże święty.
Nic mi nie będzie.
Jak spędzisz dzisiejszy dzień? Nie wiem, może zostanę zjedzony.
Ho, ho, jakżeś pocisnął, panie księciuniu.
Dzięki.
Teraz jej dziękujesz, nie? Boże jest święty, jak ja nie lubię takich sekwencji. Wspinanie się po tych kolumnach. Sielika tam nie odzywaj. Tam nic nie masz do rozmawiania. Do gadania. No nie! Znowu skoczył! Co za śmierdziel! Ja nie rozumiem. Ta sekwencja poruszania się po tych kolumnach jest tak boleśnie wolna, jak on się tak obraca wokół tych kolumn, że ja nie mogę. No w końcu to księciunia, no człowiek, ale on ma mistyczną moc od teraz. Powinien kozaczyć do pań. Czymś powinien. Dobra, tu trzeba znowu uważać na tego Mazia. Orm, yy, Aremanowskiego. Mazia. No nie mów, że mam zjeżdżać. Dobra, jakoś zjechaliśmy. Myślałem, że sfejluję. Jupi! O, tu się dzieje szybka akcja. Wątła, jak nic. A, kurna! Nie widziałem nic przez tą kolumnę.
Zapewne ma podziękować Armagnowi.
Kolumny są najgorsze. Dobra. Ho, ho, jest, kozak. Co się cieszysz? Może znowu... znowu...
Cieszę się, że nas...
O, ty mendo. Bum! Mendo.
Za daleko!
No dobra, nie zdążyłem takiego fajnego super ciosaka zrobić, ale go pokonaliśmy.
On cię nie słyszy.
No to... <laughs> Dobra. Uzdrawiamy to pole żyzne i się żegnamy. Zaraz z wami. Ła! Jakoś mi dziś, nam dzisiaj dość szybko poszło z potworem. Jakoś trochę bardziej ogarnąłem, jak, jak częściej gram w tą grę, bardziej ogarniam ten styl walki. Co się tak oglądasz?
Ech.
Chcesz odpocząć?
Aryman nie odpoczywa.
Dobra. Nie odpoczywa to, to, to ale ty możesz. W każdym razie bądź możesz.
Pyta Ormazda.
Dobra, mamy siedemdziesiąt siedem ziaren światła na sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt. To daje nam jeszcze dziewięćdziesiąt trzy yy, ziarna światła do zebrania. Yy, następny cel nasz podróży to jest... Nawet, nawet tam podróżować. Wiatraki, zrujnowana cytadela. W następnym odcinku. Co będzie dalej? Yy, czy księciunio uratuje tą całą świątynię? Nie, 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 nie rób, nie rób. Yy, czy księciunio uratuje całą świątynię, Elikę, jej ojca zarazem ściągnie z, nie, z niego tą moc ciężką i tego Arymana, który wdał się w ojca Eliki? Czy to się stanie? Co się potoczy dalej? Czekajcie w następnym... Doczekacie się w następnym odcinku. Yy, I oprócz tego, no jak subskrybujcie, komentujcie, klikajcie like it, yy, czyli lubię to i zachęcam do komentarzy oraz do oglądania dalszych odcinków. Bye!